Witam! Szymon Hołownia jest 48-letnim marszałkiem Sejmu i kandydatem na prezydenta Polski w 2025 roku z Polski 2050 i PSL. Jego program to jedność Polaków, ekologia, wsparcie dla rodzin. Jego atutem może być charyzma z TVN, a jego słabościami mogą być niespełnione obietnice, które mógł i może spełnić jako marszałek Sejmu, takie jak likwidacja zamrażarki sejmowej czy ograniczenie niekontrolowanych wystąpień członków rządu. Ma on również wizerunek miękkiego lidera. Podsumowując, Hołownia ma potencjał, ale jaki wynik osiągnie tym razem? Zachęcam do komentarzy oraz do subskrypcji mojego kanału. Marcin Marciniak, o tym co ważne.